Profesor Maciej Banach w końcu marca zrezygnował z funkcji dyrektora Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki w Łodzi. Panie profesorze, podliczył pan, że siedem lat i dziewięć dni. Tyle czasu był pan dyrektorem. Co uważa pan za swój największy sukces na tym stanowisku?
Bardzo dziękuję pani redaktor za zaproszenie i dziękuję za, za możliwość takiego podsumowania tych siedmiu lat i dziewięciu dni, bo to rzeczywiście szmat czasu i, i człowiek sobie nawet nie zdawał sprawy, jak ten, jak ten czas szybko upływał i, i jak porównuję też zdjęcia z dwa tysiące czternastego roku swoje i patrzę na siebie teraz po tych siedmiu latach, to rzeczywiście upływ czasu, e, braku snu, stresu e, widać definitywnie, ale e, zdecydowanie, ale z drugiej strony tak naprawdę nie żałuję żadnego dnia spędzonego w Matce Polce, bo to uważam, że to był fantastyczny czas. Natomiast jeśli chodzi o osiągnięcia, tych osiągnięć jest bardzo dużo i trudno mi powiedzieć o najważniejszym, bo z jednej strony mógłbym powiedzieć i chciałbym powiedzieć, że takim osiągnięciem jest ten zespół, który zbudowałem przez siedem lat, zespół ludzi. Czyli z jednej strony zarówno ci, którzy ze mną pracowali w dyrekcji, w administracji, czyli ci, którzy na co dzień zajmowali się kwestiami właściwego funkcjonowania z punktu widzenia leczniczego, inwestycyjnego, administracyjnego, zarządczego, digitalizacyjnego, cyfryzacyjnego i każdego innego, czy nawet technicznego, co jest niezwykle istotne dla tak olbrzymiej jednostki, ale z drugiej strony ci wszyscy, którzy pracowali na pierwszej linii frontu, co ten rok pandemiczny szczególnie miał znaczenie. Ale jakbyśmy chcieli też powiedzieć o tych największych osiągnięciach z punktu widzenia całego zespołu, bo ja cały czas podkreślam, że to były osiągnięcia całego zespołu zdecydowanie, to, to dwie rzeczy na pewno są istotne. To są te inwestycje, które zostały poczynione, bo, bo rzeczywiście w dwa tysiące czternastym roku przejąłem instytut, który przez dwadzieścia pięć lat nie był w ogóle remontowany, czyli zaczęliśmy od tego, że, że skończyliśmy remonty, które były już w trakcie dwóch klinik neonatologicznych, a później zaczęliśmy własne, <clears throat> takie rzeczywiście, które zmieniły oblicze, czyli z jednej strony zaczęliśmy od nowa, chociażby stworzyliśmy nowoczesny dział informacji naukowej, skupiliśmy się na kwestiach modernizacyjnych, bo proszę sobie wyobrazić, że w dwudziestym pierwszym wieku to był szpital, w którym okna były bardzo stare, nie trzymały ciepła, nie były wymienione od dwudziestu pięciu lat kaloryfery, czyli dostaliśmy bardzo duży, właściwie dwa duże granty związane z, z termomodernizacją na ogromne pieniądze rzeczywiście i udało nam się wymienić kilka tysięcy okien, kilka tysięcy kaloryferów, kilka tysięcy oświetleń, tak żeby rzeczywiście ten instytut mógł funkcjonować. Dobra dla pacjenta, bo nagle okazało się, że w tych pokojach pacjentów jest ciepło, z drugiej strony jest możliwość regulacji tego ciepła, z trzeciej strony jest możliwość regulacji oświetlenia, a tam były niewyłączone ciągi komunikacyjne, jeśli chodzi o oświetlenie, ogromna strata energii przez, przez lata. W związku z tym na pewno ten element był niezwykle istotny, a później były już kolejne elementy związane z remontami, olbrzymimi remontami. Wspomnę na pewno o ogromnym remoncie dzięki Fundacji T V N-u kliniki rehabilitacji. To był ogromny dwudziestokilkumilionowy remont, czy też ogromny remont S O R-u, trzydziestokilkumilionowy w części pediatrycznej, bo w Łodzi ten S O R nie funkcjonował, czy też praktycznie całkowicie odmieniony budynek ginekologiczno-położniczy, bo to są nowe kliniki ginekologii operacyjnej, trzy, czy też nowe kliniki ginekologii i położnictwa, które są, które kończymy remont, rozpoczęty remont bloków porodowych, bo te bloki przypominały te czasy, kiedy były zielone płytki, braku, brak takiej intymności dla kobiet rodzących. W związku z tym to będzie zupełnie nowoczesny blok porodowy, czy też wszystkie te elementy w tej części bardziej administracyjnej, które zostały wyremontowane, nowoczesna apteka na, na, na miarę dwudziestego pierwszego wieku, gdzie mamy tą część związaną z żywieniem, z przygotowaniem cytostatyków, czy też cała zmiana trochę i poszukiwanie nowych procedur, opierając się na dane, na dane epidemiologiczne, na dane związane z ilością pacjentów, czyli otwarcie w dwa tysiące czternastym roku na początku możliwości wykonywania chemioterapii, pierwszy kontrakt w grudniu dwa tysiące czternastego roku na chemioterapię, później rozwinięcie tego na onkologię kliniczną, rozwinięcie tej części onkologicznej, stworzenie kardioonkologii, stworzenie kliniki kardiologii do wad wrodzonych dorosłych i wad wrodzonych, gdzie mając, myśląc przede wszystkim o tej, o tym kontinuum leczenia, czyli mając dzieci z wadami wrodzonymi, mając kobiety w okresie około i postmenopauzalnym, mając kobiety w ciąży, które mają liczne powikłania, bo tutaj najczęściej do instytutu trafiały i trafiają kobiety z bardzo ciężkimi powikłaniami w trakcie ciąży i mając wreszcie ten element kardioonkologiczny, czyli potencjalne powikłania po chemioterapii w aspekcie serca, czy też kwestie rozważenia, jak, jak u osoby z ciężką chorobą sercowo-naczyniową właściwie leczyć z punktu widzenia dostępnych terapii nowotworowych, czy też przeciwnowotworowych, no to te, te wszystkie elementy miały niezwykłe znaczenie całościowo, czy też nie mówiąc o tym, że udało się po dwudziestu pięciu latach odzyskać grunty, na których Matka Polka stoi, dlatego że to było w trwałym, tak zwanym trwałym zarządzie, czyli nie dysponowaliśmy, a tam jest trzydzieści siedem hektarów gruntów, dzięki czemu udało się między innymi otworzyć parkingi Dzięki temu między innymi obecnie jest punkt drive-thru z punktu widzenia kowida. To wszystko łącznie, jak podsum-, można podsumować, to były inwestycje i środki pozyskane na, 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 na ponad półtora miliarda złotych przez te siedem lat. I do tego jeszcze coś, co, co na końcu rzeczywiście było takim spełnieniem moich, naszych cięż-, ciężkiej pracy, bo rzeczywiście codziennie właściwie zastanawialiśmy się, jak właściwie rozliczać, jak optymalizować pracę, jak motywować ludzi do pracy z punktu widzenia jak największej liczby pozyskanych środków. To jest dodatni wynik finansowy na poziomie kilku milionów złotych za rok dwa tysiące dwudziesty. Pierwszy raz od, od trzydziestu lat dodatni wynik finansowy, który, który rzeczywiście daje dobrą perspektywę na, na, na dalszy rozwój Instytutu Centrum Zdrowia Matki Polki, pomimo długu trzystu trzydziestu kilku milionów złotych, więc myślę, że to rzeczywiście ogrom pracy, który, który, który włożyliśmy i to jest ogromne podziękowania dla całego zespołu, bo mówię, ja mógłbym, mogłem nakreślić pewne kierunki, ja i nakreślałem te kierunki, ja zajmowałem się kwestiami związanymi z tym, żeby to właściwie nadzorować, żeby dbać o to, żeby czegoś nie przegapić, ale rzeczywiście jest to praca tych wszystkich ludzi, którzy tam w Instytucie Centrum Zdrowia Matki Polki pracują.
To znaczy, panie profesorze, jest pan bardzo dobrym organizatorem, skoro tyle, to jest też rzeczywiście ogrom dokonań, o których pan mówił.
Bardzo dziękuję.
A jeszcze może coś na temat innowa- innowacji, które udało się wprowadzić w leczeniu.
Tak, to prawda. Od samego początku miałem, przyświecał mi, mam nadzieję, że będzie kontynuowany, bardzo trudny projekt, projekt Smart Hospital, czyli inteligentnego zarządzania szpitalem. I ten projekt Smart Hospital, on ma kilka wymiarów, bo z jednej strony <clears throat> ten wymiar, można było powiedzieć z punktu widzenia pani redaktor i osób słuchających, najmniej um, atrakcyjny, czyli na przykład wymiar innowacji związanej z zarządzaniem ciepłem, energią, P P O R-em, czyli stworzenie takiego command center, które <clears throat> będzie, wykorzystując trochę metody automatycz-, automatyczne, sztucznej inteligencji, zbierania danych, będzie na przykład samo, sam dopasowywał ciepło w zależności od otwarcia okien, w zależności od temperatury zewnętrznej. Mówiąc o tych bardziej już interesujących rzeczach dla, dla słuchaczy, to przede wszystkim element digitalizacji całego szpitala, czyli zarządzania danymi w szpitalu, czyli z jednej strony wirtualny blok operacyjny, który powoli, krok po kroku, naprawdę z bólami wprowadzaliśmy i który już na jakimś etapie funkcjonuje, czyli to, żebyśmy widzieli, jak wyglądają zabiegi operacyjne w systemie, żeby można było w zależności od tego, jak, jak zabieg operacyjny spada, właściwie optymalizować pracę bloków operacyjnych, a krok po kroku, żeby dojść do tego, żeby mieć bardzo szczegółowe dane na temat czasów operacji, na temat, na temat rodzaju operacji, na temat obłożenia tych, optymalnego obłożenia tych bloków operacyjnych. To jest, to jest jedna rzecz. Druga rzecz, żeby mieć wreszcie tak zwane dane jednostkowe pacjenta, to znaczy, żeby, żeby zejść na, na element wyceny jednego pacjenta, żeby móc te, te poszczególne procedury wycenić, żeby móc zobaczyć między innymi, co można potencjalnie zoptymalizować z punktu widzenia, z punktu widzenia podejścia do pacjenta, z punktu widzenia kodowania i wreszcie te, te inne elementy, które są związane z zarządzaniem chociażby ruchem pacjentów, gdzie pacjent przychodzi, te wszystkie elementy z punktu widzenia pandemii, które wprowadziliśmy, czyli e-zdrowie, czyli e-recepta, e-skierowanie, e-konsultacja, e-wideokonsultacja, e-recepcja, no coś, co powoduje, że szpital robi się w pewnym momencie, e-porada, czyli ty, ty, szpital robi się w pewnym momencie wirtualny i wreszcie na samym końcu te elementy związane z działaniami medycznymi, gdzie nagle mamy projekt MediPlanner i MediPlanner dwa, który obecnie jest procedowany w N C B I R-ze, gdzie tak naprawdę to sztuczna inteligencja podpowiada lekarzowi, jak, jak leczyć pacjenta, wprowadzając te dane, gdzie mamy projekt MamoEye, gdzie jest projekt MamoEye w instytucie, który rzeczywiście podpowiada radiologowi na przykład, jak czy rzeczywiście czegoś nie przegapił w badaniu mamograficznym piersi, czy też projekty CardioKids, które są obecnie, jest obecnie przygotowywany, mam nadzieję, że uda się docelowo go zorganizować, gdzie to będzie projekt właśnie związany z, z ciężkimi wadami serca u dzieci, który będzie monitorował pracę serca i w razie potrzeby będzie wywoływał potencjał do tego, żeby ta praca serca była prawidłowa, czyli takie, i czy też projekt Tele-K T G u kobiet, który od dłuższego czasu planujemy z różnych przyczyn, głównie takich i tele-E K G właściwie, który jest głównie takich, powiedziałbym, cyfryzacyjnych, związanych z poszukiwaniem partnera. On się bardzo długo toczy, ale mam nadzieję, że docelowo zostanie zrealizowany, który rzeczywiście pozwoli na zasadzie odległości, czyli monitorowania pacjentki w ciąży na odległość, zdecydować, kiedy jest ten optymalny czas, kiedy się powinna pojawić, ze względu właśnie na monitorowanie, ciągłe monitorowanie pracy czy też czynności związanych z, z dzieckiem, które mama nosi w, w ciąży. Więc myślę, że tych elementów Smart Hospital na różnym poziomie jest bardzo dużo, ale, ale w, w tle jest przede wszystkim jedna rzecz, czyli żeby być jak najbardziej innowacyjnym, żeby być jak najbardziej optymalizować pracę, a w tle, żeby, żeby ta praca też była jak najbardziej przychodowa dla, dla szpitala, gdzie oczywiście pacjent jest kluczem, jest to centralizacja, skupiamy się na pacjencie i wszystko dla pacjenta, ale oczywiście musimy też, znaczy ja jako dyrektor przez siedem lat musiałem się też również skupić na tym, żeby, żeby właściwie zoptymalizować to wszystko.
Ostatni rok pana pracy w instytucie był, był wyjątkowy, dlatego że naznaczony pandemią COVID dziewiętnaście. Jak radziliście sobie z tym wyzwaniem?
No ja muszę tutaj powiedzieć, że chylę czoło przed całą kadrą, a przede wszystkim przed, jeszcze przed panią profesor Kalinką, która na tym etapie była w pierwszym roku właściwie do grudnia dyrektorem do spraw lecznictwa, później wróciła do swojej miłości, czyli do onkologii klinicznej, którą uwielbia, a później pan profesor Jankowski. Czy też przede wszystkim chylę czoło przed panią doktor Turską, naszym epidemiologiem, czyli osobą kluczową, z którą wszystko konsultowaliśmy z punktu widzenia zarządzania tym procesem. Ja nie ukrywam, że pierwsze dwa miesiące <clears throat> to był naprawdę bardzo trudno, dlatego że nagle nie do końca wiedzieliśmy, z jakim patogenem mamy do czynienia, jakie są drogi transmisji tego patogena, patogenu, jak możemy de facto zabezpieczyć kadrę, szpital i też pacjentów, którzy <clears throat> nam zaufają i chcą być i muszą być właściwie, bo często są to pacjenci w Matce Polce, którzy są naj, z najcięższymi, z najcięższymi chorobami, żeby byli zabezpieczeni, żeby czuli się bezpiecznie. I nie ukrywam, że ten marzec, kwiecień to były bardzo ciężkie czasy, dlatego że nagle zauważyliśmy ogromny spadek liczby wykonanych procedur, głównie diagnostycznych, dlatego że oczywiście ciężkie porody, ciężkie operacje, urazy były, były cały czas procedowane, bo nie ma gdzie indziej poza Matką Polką możliwości ich wykonania. Natomiast co, co podsumowując, my się skupiliśmy na dwóch rzeczach. Bezpieczeństwo, zachowanie ilości wykonanych procedur, żeby nie, broń Boże, nie, za, nie, nie spowodować, że nagle ludzie będą nie chorowali czy umierali na COVID, a będą chorowali i umierali na, na, na inne choroby. W związku z tym my od, od końca kwietnia, od maja zaczęliśmy bardzo silną akcję promocyjną. Przyjdź do szpitala, diagnozuj się, lecz się, nie zostawiaj tego w domu, w szpitalu jesteś bezpieczny. I koniec końców udało się, że ryczałt, czyli był wykonany na poziomie osiemdziesięciu siedmiu procent, co w dobie pandemii uważam, że był naprawdę sukcesem i był pewnie z jednych z najlepszych wyników w, na pewno w województwie łódzkim, a, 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 a pewnie jednym z lepszych, jeśli chodzi o taki szpital wielospecjalistyczny w Polsce. Czy też skupiliśmy się na bezpieczeństwie i udało się rzeczywiście, wprowadzając krok po kroku, bo się też sami tego uczyliśmy, czyli że nie ma odwiedzin, że te odwiedziny później powoli, w zależności szczególnie od, od tych bardzo trudnych przypadków dzieci i wcześniaków, były otwierane, gdzie, gdzie, gdzie rodzice byli diagnozowani, gdzie stworzyliśmy im dodatkowe miejsca w internacie.
czy też dzieci leżące na oddziale intensywnej opieki, że, gdzie rzeczywiście jest bardzo, w bardzo ciężkim stanie, żeby umożliwić tym rodzicom, aczkolwiek to było też niełatwe zadanie, żeby jednocześnie dać tą możliwość, a z drugiej strony, żeby uniknąć sytuacji, broń Boże, żeby nagle na tym oddziale, czy to neonatologii, czy też intensywnej opieki, żeby nagle pojawiło się ognisko koronawirusa. Docelowo udało się to zrobić bardzo dobrze. No, no my, my wprowadziliśmy oczywiście, tak jak większość szpitali, testowanie wszystkich pacjentów przyjmowanych na, na czterdzieści osiem godzin przed, żebyśmy wiedzieli, że na pewno pacjent jest ujemny na czas przyjęcia, ale proszę pamiętać, że wielokrotnie się później okazywało, że, ta, że na przykład pojawiło się, znaczy wielokrotnie, kilkukrotnie co najmniej pamiętam, e, sytuacja, że ten, że te, że ten pacjent nagle zrobił się dodatni w, w trakcie pobytu. W związku z tym wprowadziliśmy, ucząc się na takich sytuacjach, że na przykład testujemy, jeżeli pacjent leży powyżej siedmiu tygodni, siedmiu, siedmiu dni ponownie, czy też testowa-, czy też odpowiednie rekomendacje przebywania w pokojach socjalnych, bo zauważyliśmy tam, że, że tam, że tam też występują możliwości zakażenia, czy też zakażeń, czy też testowanie dodatkowe, jeżeli, jeżeli pracownik jest dłużej niż siedem dni na, na zwolnieniu lekarskim, czy też na, na urlopie. Te wszystkie kroki spowodowały, szanowni państwo, że rzeczywiście w Matce Polce przez rok dwa tysiące dwudziesty i do czasu, jak ja byłem dyrektorem, nie było poważnego ogniska pandemii.